Nagrywa się czy nie? Chyba ta. To się nagrywa. Logika, taktyka, rapu troglodyta, styl żaden unikat, każdy tak nawija. Żaden ze mnie kat, ale spuszczę ci z kija. Przed nami tli się bat, a za nami leci kija. Mój klimat się rozwija, wasz klimat wybrzeże, mój to raczej góry, bo wolę palić szczyty i walić gęste chmury. Pierdolę wasze szczury, lepiej ściągać buchy z rury. Hejterzy utkać dziury, wasze wpisy są do dupy. Chcę wspinać się nad mury, no i ciągle pisać nuty. Znowu płoną gibony, no i znowu siedzę skuty. Ja będę zarobiony, a wy kurwy ciągnę druty. Zapisana kartka, w studiu palimy weeda. Przebita cisowianka, no i walę hita. Hubson to jest marka, nigdy nie wychodzi lipa. Się kończy szesnastka, a dalej lecę na bitach. Przekładam karteczkę. <laughs> Nastały takie czasy, małolaty kręcą baty. Czasem brakuje kasy, a ja ciągle chcę wypłaty. Nie obchodzą mnie szmaty, wolę dobre rapy. Sam chcę spalać lasy, brać ten długopis do łapy. Nastały takie czasy, małolaty kręcą baty. Czasem brakuje kasy, a ja ciągle chcę wypłaty. Nie obchodzą mnie szmaty, wolę dobre rapy. Sam chcę spalać lasy, brać ten długopis do łapy. Pamiętam, jak pierwszy raz spaliłem jointa pod klatką, jak z takimi oczami pokażesz się przed matką, teraz latamy furami. Trawka jest codziennością, widać, kto ogarnia, a kto się kurwa wciągnął. U niej zryta bania, znów kiblu robi blowjob. Lecę sobie mordo, ciekawe kiedy pęknie kondom. Znowu wchodzę na rondo, kupuję wódę ziomkom. Idziemy przed siebie wolno, potem pijemy ją z piątką. Następnego dnia mi pęka bania. Ciekawe, co słychać u reszty. Następnego dnia mi pęka bania. Choć to nie melanż ostateczny. U nas jak zwykle, takie już są weekendy. Już trochę przywykłem, teraz wolę skręty. Po nich piszę linijkę, kurwa całe teksty. Jestem w tym niezły, kiedyś będę najlepszy. Po kolei zjadam leszczy, ty będziesz następny. Za rogiem stoi Bentley, chcę hajs za koncerty. Nastały takie czasy, małolaty kręcą baty. Czasem brakuje kasy, a ja ciągle chcę wypłaty. Nie obchodzą mnie szmaty, wolę dobre rapy. Sam chcę spalać lasy, brać ten długopis do łapy. Nastały takie czasy, małolaty kręcą baty. Czasem brakuje kasy, a ja ciągle chcę wypłaty. Nie obchodzą mnie szmaty, wolę dobre rapy. Sam chcę spalać lasy, brać ten długopis do łapy.
Jest dobrze, JD.
Jebać skurwysyna, syna diabła i Kiarę, co jebie go na hajs.
Essa, essa, essa.